Nie będzie to mecz, który przyciągnie miliony kibiców, bo w środę wieczorem większość z nas będzie pewnie oglądać starcie piłkarzy ręcznych z Chorwacją, półfinał Mistrzostw Europy, ale ja pojadę na Bemowo, gdzie będę oglądał mecz pierwszoligowej Legii ze Zniczem Basket Pruszków, czyli drużyn, które staram się obserwować i opisywać na co dzień. I takich pięć historyjek dotyczących tego meczu przygotowałem. Po pierwsze, Legia nie może tego meczu przegrać. Po prostu nie może. Po dwóch porażkach we Wrocławiu u siebie z Krosnem, no kolejna, trzecia z rzędu byłaby czymś bardzo złym dla, dla drużyny, która chce walczyć o awans do Tauron Basket Ligi. Usłyszałem w klubie, że gdyby taka wpadka się przytrafiła, to nikt nie mógłby być spokojny. Nie wiem, co to znaczy, ale być może jakieś zmiany. W każdym razie Legia mecz musi wygrać. Po drugie, trener Michał Spychała, który przyszedł do Legii niedawno ze Znicza Basket Pruszków, gdzie pracował przez kilka lat, nie wygrał jeszcze z Pruszkowianami jako trener Legii. W Pomiechówku w sparingu przedsezonowym było osiemdziesiąt dziewięć osiemdziesiąt jeden dla Znicza, a w sezonie w październiku w Pruszkowie Znicz wygrał, rozbił wręcz Legię po bardzo dobrym meczu siedemdziesiąt jeden pięćdziesiąt sześć. Legia ma się za co rewanżować. Po trzecie, no porażka Legii byłaby jednak sensacją, bo mimo tego, co powiedziałem, to Legia ma dużo mocniejszy skład, jest doświadczona, zdeterminowana, ma jasny cel, a Pruszków to drużyna bardzo młoda, niedoświadczona, grająca bez presji, słabiej na wyjazdach, o tym trzeba pamiętać. Co prawda Pruszkowianie wygrali dwa ostatnie mecze, no ale ten, to zwycięstwo w Poznaniu można powiedzieć, że raczej Biofarm im je podarował niż, niż Znicz wywalczył, a Legii porażka u siebie z Miastem Szkła Krosno, liderem rozgrywek, ujmy wcale nie przynosi, Legia ten mecz powinna wygrać. Po czwarte, Adrian Kordalski. Zastanawiałem się, kogo będę obserwował w tym meczu szczególnie wyjątkowo i ten dwudziestoletni rozgrywający Znicza jest takim graczem, które, na którego uwagę zwrócę. On debiutuje w tym roku w pierwszej lidze, ma mecze bardzo dobre, ma niezłe, ma takie, w których wypada blado. Prawo debiutanta, prawo młodego gracza. Zobaczymy, jak spisze się na tle silnej Legii. I po piąte, ciekawostka, Adam Linowski, były kapitan Znicza, który od tego sezonu gra w Legii. Poza tym, że gra w koszykówkę, jest też agentem ubezpieczeniowym i ubezpiecza między innymi właśnie koszykarzy Znicza, zarówno jako zawodników klubu z Pruszkowa, jako też osoby prywatne. No ale wiadomo, że w środę na boisku tutaj koleżeństwa nie będzie, tylko ostra rywalizacja.